Pan Bóg poprzez proroka Ezechiela pokazuje, w jaki sposób działa Jego boskie serce. Jeżeli przyjmiemy, że jest nas około ośmiu miliardów na tym świecie, a Pan Bóg przez Ezechiela mówi: ja sam będę pasł moją owcę, ja przygotuję dla niej najlepsze pastwiska, ja ją będę doglądał, codziennie doglądał. Czyli można powiedzieć, osiem miliardów owiec ma osobistego pasterza. Jeżeli to przełożymy na sposób ludzkiego działania, gdzie człowiek ma kłopot z zaopiekowaniem się jedną osobą, która została dana mu na mocy sakramentu małżeństwa, czy na mocy zrodzenia w miłości jako dziecko, to, to rozumiemy, w jaki sposób Pan Bóg ukochał człowieka. Ukochał go miłością bardzo osobistą. I tę miłość Pana Boga do nas objawił Bóg Ojciec w śmierci, w życiu i śmierci Jego Syna Jezusa Chrystusa. Miłość, która nie zna końca, miłość, która jest dla każdego taka sama, dla ośmiu miliardów ludzi żyjących na tym świecie.